Hej, witaj w kolejnym odcinku Słowa i Obrazy. W poprzednim odcinku mówiłam, że dodałam ćwiczenie, więc zapraszam na krótkie opowiadanie, pytania i ćwiczenia. Lecimy. Cywilizacja europejska jest tym, co z nią robią Europejczycy, tak jak chrześcijaństwo jest tym, co z nim robią chrześcijanie. Islam jest tym, co z nim robią muzułmanie. Judaizm zaś jest tym, co z nim robią Żydzi. A w ciągu stuleci oni wszyscy robili niezwykle różne rzeczy. Tym, co definiuje ludzkie grupy, są w większym stopniu zmiany, jakich doznają, niż jakakolwiek ciągłość. Nawet poszczególni ludzie mogą wplatać rewolucyjne, osobiste zmiany w spójną i przemawiającą do wyobraźni historię życia. Urodziłem się we Francji, a teraz mieszkam w Stanach Zjednoczonych. Byłem żonaty, a potem się rozwiodłem. Podobnie ludzka grupa może dojść do wniosku, że określają ją właśnie te zmiany, które w niej zaszły. Czasem pytania odkrywają to, co głęboko w nas, dlatego zapraszam Cię na krótką chwilę refleksji i znajdź najlepszą dla siebie odpowiedź. Co robisz ze swoim człowieczeństwem? Co robisz ze swoją wiarą? Jak brzmi Twoja opowieść życia, przeplatana tym, co w nim było i co jest? I w jaki sposób to, co robisz w swoim życiu, zmienia życie Twoje i innych? Czasem pytania to za mało, dlatego zapraszam Cię też do wykonania prostego, ale skutecznego ćwiczenia. Po prostu sprawdź, jak to na Ciebie zadziała. Zapewne zdarza Ci się robić zdjęcia, a kiedy je robisz, pewnie dobierasz ostrość, poprawiasz fryzurę, chcesz wyglądać po prostu jak najpiękniej. I z tych pięknych zdjęć wybierasz jeszcze piękniejsze. Dzisiaj chciałam Cię zaprosić do tego, żebyś sobie zrobił stop-klatkę. Stop-klatkę, czyli spójrz w lustro. Teraz w tej chwili, cokolwiek robisz, spójrz w lustro, zastanów się, kogo widzisz i co myślisz właśnie w tej aktualnej chwili. Zapisz to w zeszycie, zrób sobie realne zdjęcie, takie jakim jesteś i wklej je do zeszytu. Zrób tak kilka razy. Następnego dnia zaś wyciągnij ten zeszyt, przejrzyj zdjęcia i podpisane pod nimi myśli i zastanów się, kim jesteś, kim chcesz być i w jaki sposób chcesz to zrealizować.
Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, daj łapkę w górę, poślij może komuś tę wartość, może ktoś akurat potrzebuje. I zapraszam w linki na dole i do zobaczenia za tydzień. Hej!